Mam takie zastrzeżenia, mam już jakąś praktykę, przeszło 10 lat pracuję, więc brakuje mi tych lektur w całości na pewno, tylko przerabiania tych fragmentów. Uważam, że to zubaża, jakiś taki wprowadza schemat, młodzież się staje w pewien sposób ograniczona, a Żeromski jak najbardziej powinien być w kanonie lektur, bo to już jest nasza klasyka, jak najbardziej powinni poznawać ten język, ten świat, który już odszedł w przeszłość. I jestem przeciwna akurat tej zmianie.
Rozumiem. A jakieś własne propozycje co do zmian w kanonie?
Czy te plusy, czy minusy, tak już z perspektywy czasu. Powiem szczerze, że jeszcze uczę akurat teraz pierwszą klasę i jakby nie miałam praktyki z tymi nowymi pozycjami. Może za dużo obszernych lektur teraz w pierwszej klasie. Młodzież jest troszkę tak przerażona. Jest Quo Vadis, Potop, więc może to jest troszkę tak za dużo. I w trzeciej klasie sporo, sporo takich pozycji obszernych. Ale ja uważam, że młodzież musi się zetknąć z wielką literaturą i na pewno im to szkody żadnej nie przynosiło.
Rozumiem.
Książki Żeromskiego w czytaniu są bardzo trudne do zrozumienia, a żeby poznać ich głębszy sens, trzeba je dokładnie zrozumieć.
A czy chciałbyś, aby jeszcze zostały wprowadzone jakieś zmiany w tym kanonie lektur?
Nie, raczej nie.
Uważam podobnie tak jak kolega, że też powinny zostać wyrzucone i na przykład zamiast tych książek takie jak na przykład Pamiętnik narkomanki, bo daje więcej do zrozumienia i jest łatwiejsza w czytaniu.
I to jest twoja propozycja na zmianę, tak?
Tak.
Że więcej młodzieżowych książek.
Tak.
Mhm.